Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, mówi Jan Franczak w programie Mówiąc Krótko, w programie o książkach, w którym od czasu do czasu mówię też o czasopismach. Dzisiaj chciałbym krótko zwrócić Państwa uwagę na piękną nowość, która ukazała się nakładem Państwowego Instytutu Wydawniczego oraz na czasopismo amerykańskie, które promuje polską kulturę i polskich autorów. W tym roku wypada kilka okrągłych rocznic. W BookTube na kanale P C H dwadzieścia cztery T V, w programie BookTube, który można oglądać też bezpośrednio na stronie p c h dwadzieścia cztery kropka p l, wspomniałem o dwóch takich rocznicach. Otóż jedna z nich jest związana z Józefem Mackiewiczem, którego sto dwudziesta rocznica urodzin minęła dokładnie pierwszego kwietnia, a druga z Ignacym Łukasiewiczem, którego dwusetna rocznica urodzin minęła ósmego marca, a sto czterdziesta rocznica śmierci siódmego stycznia. W tym pierwszym przypadku mogą Państwo obejrzeć moją rozmowę z profesorem Maciejem Urbanowskim o Mackiewiczu właśnie. A jeśli chodzi o Łukasiewicza, to w najnowszym BookTube omawiam ciekawą książkę księdza Janusza Królikowskiego Wynalazca i darczyńca, która odkrywa nieznane oblicze Łukasiewicza. Niestety zaniedbałem jedną z ważnych rocznic, też jeszcze z początku tego roku, a ponieważ o poezji nieco przymało, to spieszę choć w krótkiej formie ją naprawić. Otóż ósmego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku urodził się Tadeusz Stefan Gajcy, który tragicznie i przedwcześnie, że użyję tego wyświechtanego, ale jakże mimo to prawdziwego zwrotu, zginął w Powstaniu Warszawskim szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Rocznicę urodzin Gajcego pięknie uczcił Państwowy Instytut Wydawniczy, który opublikował coś wyjątkowego. Naprawdę wspaniałą rzecz. Jeśli w zeszłym roku zwracałem uwagę na trzytomowe, pełne polskie wydanie poezji Emily Dickinson, to w tym roku z pewnością godna uwagi jest ta publikacja, którą trzymam w ręku. Publikacja P I W-u zawiera dwie książki i tutaj muszę wydobyć je z tej obwoluty.
Pierwsza to reprint Widm, debiutu poetyckiego Gajcego, który ukazał się w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim pod pseudonimem, stąd na oryginalnej okładce było nazwisko Karol Topornicki, pod pseudonimem ze zrozumiałych względów, bo rzecz ukazała się w podziemiu za okupacji niemieckiej. I jak zaznaczają sami wydawcy, ma ona sprawiać wrażenie, jakbyśmy mieli w ręku autentyk, jakbyśmy czytali tomik poetycki z tamtych czasów. I tutaj spróbuję Państwu to pokazać. Natomiast druga książka, którą zawiera ta publikacja, to album, który, w którym znajdziemy szkic o Gajcym, jak i jego wiersze, fotografie, skany dokumentów. O, tutaj właśnie otworzyła mi się książka na stronach z takimi dokumentami. I mamy fotografię. I jest to rzecz naprawdę niezwykła, rzecz wyjątkowa, gratka dla miłośników poezji, a także dla zbieraczy niezwykłych książek. O, jest też rozkładówka. I chwileczkę, jeszcze to otworzę. Tak, z boku wiersz Gajcego. Mam nadzieję, że może uda mi się jednak o tych dwóch książkach pomieszczonych razem w jednej obwolucie coś więcej o nich powiedzieć. Dopiero teraz do mnie trafiły i stąd spieszę o nich poinformować. Może ktoś chciałby sprawić miłośnikowi poezji, dobrej literatury frajdę na święta, a jeśli, jeśli, jeśli nie zdąży na świętego Mikołaja. A przy okazji można sobie uzupełnić wiedzę o Gajcym o dodatkową publikację, którą wydał Instytut Literatury. Jest to metaforyczny realizm o twórczości Tadeusza Gajcego autorstwa Rafała Brasse. Książka wydana w serii Biblioteki Krytyki Literackiej, kwartalnika Nowy Napis, i prezentowałem przynajmniej jedną książkę z tej serii, Floriana Czarnyszewicza, tutaj w programie Mówiąc Krótko i też w programie BookTube.
Książka zawiera zarys biografii Gajcego, część poświęconą twórczości i interpretację wybranych wątków tematycznych w poezji Gajcego, a także antologię jego wierszy. Rzecz zarówno dla nauczycieli, studentów, jak i po prostu miłośników literatury i dobrej poezji, którzy chcieliby się o Gajcym dowiedzieć coś więcej, a może przeczytać interpretację tych przecież niełatwych wierszy, zwłaszcza jeśli ktoś nie czyta poezji na co dzień. I na koniec chciałbym Państwu zaprezentować czasopismo. Krótko, zwięźle, mam nadzieję. Czasopismo Saint Austin Review. Ukazał się właśnie najnowszy numer tego dwumiesięcznika, numer z listopada, grudnia. I numer ten, jak widać po tytule, jego motywem przewodnim jest Europe of the Faith, czyli Europa Wiary. I w tym numerze mamy kilku polskich autorów. Widać to też na okładce: Jan Polkowski, Agnieszka Słodkowska, Stanisław Srokowski. A więc numer ten zawiera wywiad ze Stanisławem Srokowskim, a także, a także garść jego wierszy w przekładzie na język angielski, wiersze spolszczone przez Annę Szydę. I to jest jedna rzecz. Druga rzecz, z której jestem dumny, to cieszę się ogromnie, że przynajmniej fragment wywiadu z Janem Polkowskim będą mogli przeczytać czytelnicy w, w Stanach Zjednoczonych. Są to, jest to fragment, czy też fragmenty wywiadu z Janem Polkowskim, wywiadu, który ukazał się w oryginale w nowych książkach. O tym wywiadzie mówiłem zarówno w BookTube, jak i w Mówiąc Krótko. I tutaj fragmenty tego wywiadu ukazały się w moim przekładzie z krótką notką o samym Janie Polkowskim. Wywiad moim zdaniem jest jednym z ważniejszych, które się ukazały w minionym okresie i stąd cieszę się, że także w Stanach Zjednoczonych, czy nie tylko w Stanach Zjednoczonych, myślę, jeśli ktoś sięgnie po to czasopismo, będzie mógł przynajmniej fragmenty tego wywiadu przeczytać po angielsku. A trzecią osobą, która tutaj, osobą z Polski, która jest tutaj prezentowana, to Agnieszka Słodkowska i jest tutaj prezentowane jej malarstwo religijne.
A więc Polska jest reprezentowana tutaj przez twórców, myślę, znanych. Nie wiem, na ile jest znana Agnieszka Słodkowska, ale widać po tutaj zamieszczonych reprodukcjach, że z pewnością warto jej twórczość poznać, twórczość religijną w tym przypadku. A więc numer Saint Austin Review. Jeśli ktoś ma kogoś znajomego czy kogoś z rodziny w Stanach Zjednoczonych, może będzie w stanie to czasopismo nabyć, komuś podarować albo zarekomendować. Pod spodem podam link do strony internetowej tego czasopisma. Jeśli spodobał się Państwu ten odcinek, mówiąc krótko, to proszę o polubienie pod spodem. Jeśli podoba się Państwu generalnie to, co robię na tym kanale, proszę o subskrypcję, a także o udostępnianie tych odcinków, które przypadły Państwu do gustu, na innych stronach, w innych mediach społecznościowych. Zależy mi na tym, aby promować dobrą książkę katolicką, ale nie tylko katolicką, także każdą taką, w której można znaleźć piękno, dobro i prawdę. A aby to zrobić, potrzebuję Państwa wsparcia, Państwa polubienia, udostępnienia i subskrypcje zwiększają liczbę widzów, którzy ten program oglądają, a także umożliwiają jego rozwój. Dziękuję Państwu za uwagę. Jak zwykle zapraszam także do oglądania programu BookTube na kanale P C H dwadzieścia cztery T V na YouTube lub bezpośrednio na stronie p c h dwadzieścia cztery kropka p l. Z Panem Bogiem.